To moment uderzenia rosyjskiej rakiety w gmach obwodowej administracji w Mikołajowie. Zginęły co najmniej trzy osoby, kilkanaście zostało rannych.
Staramy się odnaleźć i ocalić ludzi. To jest horror. Ci dranie czekali, aż ludzie przyjdą do pracy. Uderzyli w cywilny budynek.
Od początku wojny na Ukrainie Rosjanie wystrzelili ponad tysiąc trzysta rakiet. Większość z nich spadła na budynki cywilne.
Rosjanie wysadzają nawet schrony pod domami, w których chowają się kobiety, dzieci i starcy.
Bestialskie zachowanie żołnierzy Putina tylko jednoczy ukraińskich cywili.
To miejsce sprawia, że czuję się potrzebna. Pomagam naszym siłom zbrojnym, wszystkim naszym ludziom. O wiele lepiej jest przebywać wśród ludzi, niż ukrywać się i bać. Tutaj to wszystko nie jest aż tak przerażające.
Rosjanie mordują cywili, ale nie potrafią złamać oporu ukraińskiej armii. Tak jest w Kijowie, Charkowie i innych dużych miastach.
Наразі ситуація важка, але знаходиться повністю під контролем українських е, збройних сил.
Sytuacja jest trudna, ale jest pod pełną kontrolą sił zbrojnych Ukrainy. Od dłuższego czasu nie było żadnych zmian w wojnie pozycyjnej.
Е, за останні
To między innymi dzięki dozbrojeniu Ukraińców nowoczesnym sprzętem i ich heroizmowi.
dwudziestego czwartego lutego byłem w szpitalu. Dzień później byłem już tutaj.
Wypisali cię ze szpitala?
Nie, po prostu wyszedłem. Zostałem zwolniony ze służby ze względu na operację ramienia.
Więc dlaczego wyszedłeś ze szpitala?
Dlaczego? Żeby niszczyć Rosjan, wykonywać swoją ulubioną pracę.
O wyniku wojny z armią Putina mogą przesądzić także ci żołnierze. To rosnący w siłę Międzynarodowy Legion Ukrainy.
Російська армія для нас як солодка булочка для армії, яка воює дев'ять років.
Dla naszej armii armia rosyjska to bułka z masłem. Mamy walczących, doświadczonych mężczyzn.
Тому у нас воюють чоловіки, яким середній вік яких там по тридцять років, розумієте?
Oni mają dzieci ważące pięćdziesiąt kilogramów, które nie mogą trzymać broni, nie mówiąc już o walce.
А в них те,
Na przyjęcie do Legionu czeka kilkadziesiąt tysięcy obcokrajowców. W jego szeregi trafiają przede wszystkim weterani sił specjalnych. Łukasz Miąsik, Panorama.